Witam wszystkich, z tej strony Boltz i zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału z teraz już nowej serii, czyli z gry Hitman Kryptonim 47. Standardowo teraz będziemy musieli stworzyć nowy profil, ja już to sobie zrobiłem, ponieważ wcześniej przechodziłem sobie te misje pierwsze. No i musimy wybrać i zaczniemy od treningu, ponieważ jeżeli coś takiego jest, to warto to pokazać.
Wake up. Wake up, my friend. It's the dawn of a new day, and you have things to do. I will guide and teach you, and you will learn by doing. Always remember, I am not only your guide and mentor. Think of me as the person you trust the most. The skills you learn today will not only be useful, but vital for performing the tasks I have chosen for you. You see, you have been carefully selected.
Dobrze, teraz zaczynamy misję w takim jakby ośrodku psychiatrycznym i w naszej celi.
You are very special.
Teraz tak jakby musimy podejść do tej takiej ławeczki i po prostu ubrać się w swój garnitur.
You are learning fast, my friend. I knew you would. Now, go and find some clothes to put on. Excellent.
Ten trening nie jest niczym trudnym, ponieważ jesteśmy ciągle tutaj prowadzeni tak jakby za rączkę.
You are doing very well. Next task is to enter good.
No i nie jest tak naprawdę to nic trudnego, po prostu jest to tak jakby wstęp przed grą i pokazaniem nam ważniejszych umiejętności, których będziemy musieli używać podczas zleceń w agencji.
As you can see, things are moving. See, that wasn't so hard, was it? You are doing just fine, my friend. Now continue the next exercise.
Tutaj jest tak jakby taki test sprawnościowy, jednak tak samo nie wymaga on żadnych jakichś tam umiejętności.
Good.
O, tutaj zeskoczymy. Idziemy sobie dalej, wchodzimy tutaj po tej drabince.
Very good.
Very good. Otwieramy drzwi i będziemy musieli zjechać na niższe piętro.
You are doing just fine. Now take the elevator and let's continue to the next lesson.
Takie dziwne zachowanie tej gry. No ale nieważne. Tutaj nie trzeba wypominać żadnych błędów graficznych. Dobra, ale idziemy dalej. Tak jak widzicie, mam tutaj manekina, na którym będziemy musieli wypróbować dwie bronie.
You are an excellent pupil, my very best so far. But then again, I knew you would be.
Nóż i garotę, która jest tutaj nazwana struna od fortepianu.
We are now moving very good. The Pentagon Oyabun knife. Not bad. You X, X, good, excellent.
Dobrze, wyrzucamy nożyk. Teraz podnosimy strunę.
Ah, piano wire. The choice of a real pro.
Naciągamy ją i zakradamy się od tyłu.
Not bad. You will soon get the hang of this.
I po prostu ćwiczymy zabijanie na takim manekinie.
Excellent.
Chowamy garotę i idziemy dalej. Tutaj weźmy sobie jakiś pistolecik, który przyda nam się później.
You are an excellent pupil. It is good. A fine semi-automatic 9mm pistol.
Oj, co ja zrobiłem?
This model is used by military And law enforcement units worldwide.
Dobrze, chowamy ją sobie i idziemy dalej.
It holds 15 rounds in a clip.
Tutaj, jak widzicie, macie strzelnicę, jednak ja nie będę się bawił w te rzeczy.
Now load it.
Po prostu jest tutaj taki test, jak strzelacie. Gdy sobie oddacie kilka strzałów, będziecie sobie mogli tutaj przyzwać tą tarczę i będziecie mogli sprawdzić, jaki wynik osiągnęliście. Jednak ja sobie to ominę. Tutaj, tak jakby tutaj w tym pomieszczeniu macie broń automatyczną, z której też będziecie mogli sobie tutaj postrzelać.
You are an excellent specimen. Your performance is remarkable, and I must say I am impressed, although I had high hopes for you from the beginning.
I tutaj mamy taki tor przeszkód, jednak też nie widzę większego sensu, żeby z niego korzystać.
Now the training becomes much more refined.
Po prostu gdy będziecie sobie tutaj biegli, będziecie musieli strzelać do tarcz, tylko pamiętajcie, żeby nie strzelać do niebieskich, które symbolizują cywili, a czerwone tarcze symbolizują wrogów.
In this mock-up, you will encounter friends as well as enemies. Your objective here is to discern between them as you pick your way through this maze, armed with a submachine gun.
Teraz sobie tutaj przyzywamy windę.
You can practice single shots as well as controlled bursts of 3 to 4 rounds. Now pick up the weapon and load it. And remember, no more single-hand action, no trying to conceal it, and forget about the newness with the congratulations!
No, jesteśmy już na wyższym piętrze. Teraz mamy tutaj taki korytarzyk z bronią szturmową.
Only the best of the best reach this level. All previous levels will seem crude and base compared to the complicated and refined.
Tak samo ze strzelbami, tam leży też jeden karabin snajperski. Ja sobie wezmę, nie wiem, kałasznikowa, który przyda mi się w dalszej części tego treningu.
You have picked a classic and long-time favorite for warring factions around the world.
Tutaj, jak widzicie, macie też tarczę, do której będziecie sobie mogli postrzelać.
This weapon was developed for the Russian motorized infantry and adopted for service by the Soviet Army in 1949, who designated it the
Jednak ja nie będę tego używał, nie będę korzystał z tej możliwości, przywołam windę. Tutaj macie takie fajne rzecz, ponieważ którąkolwiek broń byście podnieśli, macie tak jakby podaną krótką historię jej powstania oraz, nie wiem, użycie na przykład, w jakiej armii jej używano.
after the inventor Kalashnikov. It's a very simple, sturdy assault rifle with big power and no frills.
Tak samo jak tutaj mamy właśnie krótką historię Kałasznikowa, od czego wzięła się nazwa i w jakiej właśnie armii została pierwsza używana. Teraz jesteśmy w takiej jakby mini sali z takim korytarzem. I to, jak widzicie, przechodzi sobie tutaj taki opiekun właśnie w tym szpitalu psychiatrycznym, po prostu trzeba będzie go zabić z byle jakiej broni. Po prostu tylko nie zbliżajcie się za blisko do niego, ponieważ potraktuje on was paralizatorem i będziecie musieli zaczynać trening od początku. Dobrze, wyrzucamy kałaszka i będziemy musieli przebrać się w ten fajny fartuszek taki. Dobrze, idziemy dalej. I tutaj czekamy, aż ten pan nas po prostu tutaj wpuści. Po prostu jest tutaj jakby pokazana właśnie ucieczka agenta 47 z tego zakładu psychiatrycznego. Jednak w takiej dziwnej trochę wersji, no ale... Dobrze. Więc w tym treningu to tak naprawdę już wszystko. Więc w tym momencie ja się będę z wami żegnał i zapraszam was do obejrzenia już pierwszej misji z tej gry. Więc do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.